I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie Sheen will be grinning. These ladies know that I'm sinning, and this is just the beginning. I'm closing in the ninth inning, there ain't no point in resisting. Living life like a dream, live it right, that's the thing. Every night, got a team, I've been tied
Dobra, jesteśmy po przerwie. Tym razem wczytało nas na mapę. Nie wiem na jaką mapę, bo tam gdzie mam mapę, to mam program do nagrywania. Także nie widzę za bardzo tego. Przejadę. Tam są ludzie. To generalnie jest, jak już mówiłem, mówię w każdym odcinku zresztą, to gra mobilna. Więc grafiku to polawało nie będzie. Grafiku to powalało nie będzie. Więc się nie dziwcie. Ale no, gra jest moim zdaniem bardzo, bardzo fajna. Przynajmniej mi przypadło bardzo do gustu. Affirmative! We're under fire. Oh fuck. Palę się! Tutaj możecie używać respawnowania. Mam na tyle duży, szybki reload, a to jest T62 light. T62 to jest Ukrainiec bodajże, o ile dobrze widzę. Affirmative! Gościu mnie zabił. Znaczy ja zabiłem gościa, ale nie da się przejechać, to nie jest Armored Warfare. Task completed. Pojadę tędy, zobaczymy, czy może mi się uda coś zgarnąć po drodze. Dobra. Gonię kolesia, który jest tu. Nie wiem co prawda co to jest. No gostek, przestań mi zwiewać. O, to jest ten. Czy pepiczki? To są pepiczki. On mnie za 165, a ja mu za 155. Ej, obrywałem z dwóch. What the fuck, co to było? Czemu gostek się jakoś tak dziwnie odbił? To jest strasznie dziwne. Ja nawet stoję, po prostu nie wciskam w ogóle klawiatury. O. To jest jedyny minus, że to nie jest aż tak realistyczne, że czołgi po prostu wtopiają się w ziemię po zniknięciu, po zginięciu znaczy. Co ty chcesz robisz?
To nie wiem, że za flaga, tak szczerze powiedziawszy. Gacie być. Ja cię zabiję mnie, to nie. Wow. Skąd się żeś tu wziął? Nie, bo mnie zabijesz zaraz, halo. To nie jest przypadkiem ten, co jest, co ja go zabiłem? Albo go tak się pali. Albo nie wiem, o co chodzi. To jak będzie wykonało zniszczone to? No eksplozja to tak średnio wygląda. Ale jak już wspomniałem wcześniej, jest to gra na urządzenia mobilne. Więc grafiką tak samo jak tak samo wot Blitz. Ale wot Blitz skupił się na czołgach, które są z okresu II wojny światowej, natomiast tutaj jest to z okresu modernistycznego, albo raczej fantasy, można by bardziej powiedzieć. Kuźwa. No nie chowaj się, gnoju. No They're holding on to us. Pepiczki. Pepiczki. Majne. A, więc większe obrażenia oznaczają, że dostają goście większe obrażenia, jak ja mu się wstrzelę na przykład w silnik czy coś takiego. Ale widzę, że no nie działa to aż tak, jak powinno. Paruski bierz! No. Skończyła się bitwa Victory. Pojazd mi zniknął, mimo że on tam dalej stoi. 9000 obrażeń, 3 kile, także no nie jest aż tak źle. Moim zdaniem przynajmniej. O, wzrosła mi ranga. Ja, takie zadanie. Receive reward. Reward received. Mamy tu. Ja nie pokazałem, nie awansowałem w tym? Lol. Dobra, usłyszymy się w kolejnej bitewce. Tym razem rzucił mnie na mapę otwartą. No gościu ma odwrotną flagę do Polski. Czyli ma czerwono-białe, a nie biało-czerwony. No nade mną jest flaga biało-czerwona, więc właśnie już obrywa. A tam coś jest. Tam coś też jest z prawej widać. Ja czy ja wyjechałem z kapy, czy mi się wydawało? Bip. This is it. Marek. Marczysławie. Uuu, palisz się. Ojoj. Ała, dostałem. No z przodu dostaję od czegoś. To przecież, kurde, to jest ich więcej. Shit. Ale te woreczki dalej widać, że majtają się. No pokaż.
Ty masz pierwszy tier, co ty go z tego ode mnie chcesz? Paruski. Paruski bies. No giń! Czemu ja ci za 70 coś strzelam, a nie za... No, za 100 coś to ma być. Czemu on 80? What? On ma regenerację HP? Ej, lol. Ale to jest... Trochę nie fair. A, palę się. Wolę zatrzymać się, żeby nie uszkodzić sobie nic więcej. We are under gunfire, zaraz zginę. No właśnie. Explosion kiss, explosion kiss, sing a song. Trzy tank został mi. Przepraszam, BMP 1. U, podpalili typa, oj oj. Tym razem oni mają lepszy team. No, obniż to działo do cholery, Rusku. Oj, tam jest drugi. No fuck off! Kurwa, co szarżujesz? Ała, co szarżujesz na mnie? Ja tylko trzymam lewy przycisk myszy i jeżdżę. Chcecie objechać. Kur, co to było? Rotating coś tam. Coś się zablokowałem. No ale to jest dwóch na jednego, no kuźwa, no to co to ma być? O, gościu spadł do wody. Kurwa, kiedyś to było. Ciekaw jestem, co się stanie, jak awansuję na pierwsze miejsce, a bo to jest nagroda jeszcze, widzę. Tu konkretne punkty ja mam 354, a tutaj mają 25 tysięcy, kurde, no to jest spora różnica. Dobra. Polecimy sobie kolejną bitewkę. O, znowu jestem na mapie otwartej. The Great Wall. Wielka ściana. Co? What the fuck, jakaś dziwna wielka ściana. Dobra, jesteśmy po przerwie. Gościu strzelił przed chwilą. Nie wiem, czy to było słychać. No, odczep się ode mnie! Czemu się gra zawiesza cały czas? What the fuck? To jest o tyle fajne... Tam coś jedzie. To jest o tyle fajne, że jeżeli się nie najedzie na przeciwnika, to go nie... Na przeciwnika to chcę przejechać od obok kolesia i go nie zauważyć. Ej, most się zarwał pode mną, what the fuck. Ja chcę jeszcze raz. I... Siema.
Oj, to jest BMP-1. Co ty masz za kamuflaż jakiś dziwny? What the fuck? Ja nie chcę zooma robić. Aż tak mnie nie pogrzało. Dobra. To jest typowy fun game. W ogóle ostatni materiał był... O fuck, to jest jeszcze kołowiec. To znowu dwóch na jednego będzie. EBR. We are on a bombardment. Nie trafiłem cię. They're gonna shoot us through us. Dobra, zaraz zginę. No jak nie trafił? Przecież gościu nawet nie był przycelowany we mnie. Przecież gościu nawet nie miał tego działa na mnie nakierowanego. What the fuck? Dobra, pomogę naszym tutaj. Poczekam na kill steala. Nie wiem, czy mi się to uda zrobić, ale... To jest kołowiec. Niestety nie da się przebić opon, a to szkoda. Ej, no czemu ja tam działo mi tą stronę? Bim, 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 bim. Tak, te trójkąciki takie to są czołgi lekkie, tak prawdę powiedziawszy. No już widzę 13 minut, 13 minut materiału. Materiału! Au! To jest Niemiec. To jest, wydaje mi się, że kołowiec ten tutaj przede mną. Ale mogę się mylić. Fuck, nie przejadę tędy. Fucking shit. Tam jedzie coś. O. Nie trafiłem? Trafiłem. No pokaż się. To 62 light. To właśnie, to jest właśnie ten light, o którym mówiłem. A to jest ten kołowiec, o którym też... Nie, to nie jest kołowiec. To jest pojazd gąsienicowy. Tylko że to jest kuźwa drugi BR. Druga tier, druga era, znaczy drugi tier. Trochę słabo. No, ej, jaki cheater posrany. Widzicie to? Gościu nawet na mnie działa nie miał nakierowanego, a strzelał we mnie. Powinienem go wydoić, bo ja szybszy reload niż on, albo taki sam. Ale gościu miał, wiem, że mniej HP-ków miał. No kurde, na dobicie jest jeszcze. No co? Giń, dziadu. Prawie cały HP mnie zjechał. Dziadu. O! Tam coś jedzie. To byś gościu się cofnął. I pomógł sojusznikom, a nie sam samemu grasz. Coś we mnie strzela, tam jest gostek.
Dobra, polecimy pomóc sojusznikowi, tylko że ja jestem na dobicie, no właśnie. Trudno, się mówi i żyje się dalej. Dobra, nie mamy już pojazdów. To musimy poczekać chwilę. Dobra, wracamy do garażu. Quit to hangar, sure. Okej, jesteśmy w wiosce Loile Valley, to mapa się nazywa. Mamy 10 minut na bitwę, 9 w zasadzie. O. What? To mu się zwiesiło wszystko, oj. Ale to długo leci, ja się kręcę. Ukrainiec, ha, podpaliłem. O, jest. Ej, kto mnie strzelił za 200? The fuck. Dlaczego ja za 200 dostałem? Nie trafiłem?
Load faster.
Load faster! No to load faster, a nie do mnie pretensje. I. Kurde, kto długo leci. Te pociski w sensie. Generalnie od ostatniego materiału z World of Warplanes testuję nowy program do nagrywania. Więc dajcie mi znać, co tym... Ała, co o tym sądzicie? No, odczep się! The fuck off!
We were sighted.
A tu jest! O, to jest to, o czym mówiłem, że gościu, jeżeli nie zostanie wyspotowany, to ciężko jest bardzo w niego trafić, bo nie wiadomo, gdzie on stoi. O, za 106. 109 za 3. Ja ci mogę wyklikać zaraz, gostek. Czy ty masz uszkodzony obrót wieży? A w zasadzie to zniszczony obrót wieży? Czy ty po prostu się na mnie nie patrzysz? Tam coś jeszcze wyjedzie? Wyjedzie, gościu. We are under bombardment. Ja nie wiem, dlaczego to jest bombardment, skoro to jest ostrzał czołgowy, a nie bombowy.
We were sighted.
To jest dwójka, kurde bela. BMP dwójka. No kurwa, chyba są jakieś jaja, sorry za wulgaryzm. Kurde mać. Jeszcze mnie zabił koleś. No kamper posrany, typowy kamper. Ja nienawidzę takiej drużyny kamperów. My to nawet przegrywamy. Tak, o jeden pojazd mamy mniej. Więc no to jest trochę słabo. Mimo wszystko. Trafiłem w tego, nie w tego, co chciałem. Kurde, jeszcze ziemia. Zasadziłem pocisk.
Nie we mnie. Kurde, podniosą mi lufę. Fajnie, że trafiam go. No nie, jeszcze ten wyjechał. Kurwa. No i jeszcze ten na mnie jedzie. Kurwa. Odwrót. Mam BMP-1, cofaj. Typo. Ten gostek. Nie wiem, za górą stoi, ale ten wyjechał. Wyjechał jak osioł. Mogę go w zasadzie popunktować w kółko. Tylko niestety, jak widać, to nic nie daje, że strzelam go w kółko, bo nie niszczą się to koło. Teraz to zwiewasz, tak? No wcześniej to na mnie szarżowałeś. Wolę nie stać w miejscu, bo inaczej zginę. Śmiercią tragiczną. Dobra, zniszczyłem. Zostało ich dwóch. Na razie zostało 5 minut do końca bitewki. A na tym czołgu mam 1700 HP. Więc a chcę jeszcze odblokować kolejny pojazd. Myślę, że tutaj... Czy mam wsparcie z tyłu? Mam wsparcie z tyłu. Jolo! Lolo, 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 lolo. Nie trafiłem. Peł, peł. Jak ja porobię dwójkę samemu. Co prawda lekko obitą dwójkę, ale... They're holding on to us. Napierają na nas. O ile tak się mogę powiedzieć. Ha! Gotcha, bitch. Tam się gosek pali. I mamy tylko 200 punktów? Really? Myślałem, że to będzie więcej. Nie, nie trafiłem. Tam się gosek pali. Co to było za brzeczenie? Ej, coś tu jeszcze się zrespiło. Pytanie co? Deep water. Ała. Ty tu stoisz, gnoju. No, co kuźwa? Przecież ty nawet nie obniżyłeś działa na mnie, tak ty mnie trafiłeś. A tu stoi gostek z lewej. Bo no, tym znowu kamper posrany, no kuźwa mać. Co oni mają z tymi kamperami, no? Dobra, więc w tym materiale z Tank Force to by było na tyle. Także jeżeli wam się materiał spodobał, to zostawcie kciuka w górę, napiszcie komentarz. Jeżeli nie subskrybujecie kanału, to możecie zasubskrybować kanał. Do usłyszenia w następnym materiale. Na razie, no i cześć!